Zaczęliśmy pierwsze z cyklu spotkań formacyjnych wolontariuszy, którzy chcą wyjechać z ramienia Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego. Przyjechało ich sporo z różnych części Polski, od północy do południa i od wschodu do zachodu. Te spotkania służą temu, żeby rozeznać swoje powołanie misyjne, czy ktoś chce naprawdę jechać, czy to jest wolą Pana Boga, żeby ktoś pojechał na misję. Także to jest czas rozeznawania, troszeczkę towarzyszenia młodym ludziom, którzy przygotowują się do odkrycia swojego powołania misyjnego.
Przyjechałam tutaj, żeby poznać samą siebie, żeby się dowiedzieć, czemu tak naprawdę chcę być misjonarką. Czuję, że powinnam robić coś więcej, że to jest to, że jednak tutaj na miejscu też się coś robi, ale jak się słyszy o tym, co się dzieje tam, to aż samemu ciągnie, żeby tam pojechać, żeby pomóc, zobaczyć ten problem na własne oczy.
Formacja w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym trwa do maja. Następne spotkanie jest w październiku, także bardzo serdecznie zapraszamy tych, którzy we wrześniu nie mogli, albo kto jeszcze chce zacząć formację od października, to jest taka możliwość. Zgłoszenia do środy poprzedzającej spotkanie, czyli do 9 października.